Są ludzie, którzy mówią, że kochają i to okazują. Są tacy, którzy mówią, że ufają, ale drżą w środku za każdym razem, gdy wychodzisz bez uprzedzenia. A jest też ta osoba, ta, która wydaje się spokojna, dojrzała, skupiona, ale w głębi duszy toczy cichą walkę między szacunkiem dla twojej wolności, a lękiem przed jej utratą. O niej teraz porozmawiamy. Bo może zastanawiasz się, dlaczego zmienia humor bez wyjaśnienia. Dlaczego czasem wydaje się odległa, a innym razem dusząca? Dlaczego mówi, że wszystko w porządku, gdy ewidentnie nie jest? Albo dlaczego się uśmiecha, podczas gdy jej serce jest w ruinach? Patrzy na ciebie czułym wzrokiem, ale odwraca wzrok, gdy zbyt entuzjastycznie opowiadasz o kimś, kogo niedawno poznałeś. Śmieje się z twoich historii, ale w środku ją boli, kiedy zauważa, że nie potrzebujesz jej, aby czuć się spełnionym. Admirowała to, kim jesteś, dokładnie z powodu tej wolności, która z ciebie promieniuje. Ale ironicznie, to właśnie ta wolność najbardziej zagraża jej bezpieczeństwu emocjonalnemu. I w tym tkwi paradoks. Nie chce cię kontrolować. Nie chce być tą osobą, która jest zazdrosna, dusząca, ograniczająca. Ale strach sprawia, że chce chwycić cię mocniej za rękę, gdy czuje, że możesz ją puścić. I choć może to być sprzeczne, to również jest forma miłości. Krzywa, zagmatwana, pełna cieni, ale wciąż miłość. Miłość w stanie niepewności. Możesz pomyśleć, że to przesada, że powinna mieć większą ufność, że już dałeś wszystkie potrzebne dowody. Ale to nie jest konflikt między tobą a nią. To jest konflikt między nią a nią samą. Z jednej strony jest kobieta, która chce być dojrzała, łagodna, spokojna, która nie robi scen, która szanuje twoją przestrzeń. Z drugiej strony jest dziewczynka, która nosi blizny, która została porzucona w chwili pełnego oddania, która nauczyła się nie ufać na długości relacji z innymi i za każdym razem, gdy gdzieś znikasz na kilka godzin, ta dziewczynka budzi się. Za każdym razem, gdy mówisz idziemy tam bez podawania szczegółów, ona wyobraża sobie miliony rzeczy. Za każdym razem, gdy publikujesz zdjęcie uśmiechając się w innym miejscu, czuje, że może świat jest ciekawszy bez niej, ale milczy, bo wie, że zbyt duża ekspozycja może sprawić, że się odsuniesz, bo nauczyła się, że zbyt dużo okazywać przeraża, bo słyszała za wiele razy, że nikt nie jest odpowiedzialny za niepewność drugiego, więc się kontroluje, bierze głęboki oddech. Mówi, idziemy, baw się dobrze. Ale wewnątrz, wewnątrz błaga, żebyś wrócił, nie fizycznie, to byłoby łatwe, ale wróć emocjonalnie, wróć z obecnością, Wróć z spojrzeniem, wróć z pewnością, że jest wystarczająca, bo to jest to, czego się boi. Nie być wystarczająca, byś zdecydował się zostać. Że poznasz innych ludzi, inne ścieżki, inne krajobrazy i nie spojrzysz więcej wstecz. Że pewnego dnia obudzisz się i zdasz sobie sprawę, że możesz przeżyć całe życie bez niej. I wtedy wchodzi w konflikt, bo wie, że nie może cię więzić. Ale nie wie też, jak poradzić sobie z niepokojem, który ta wolność wywołuje w niej. To jak ktoś, kto widzi ptaka latającego wysoko, pięknego, w pełni i czuje dumę, że jest wolny, ale boi się, że już nigdy nie wróci do gniazda. Chce cię mieć blisko, nie z egoizmu, ale dlatego, że czuje, że tylko u twego boku może rozkwitnąć. Ale nie chce być ciężarem, kotwicą, łańcuchem, chce być wyborem, nie obowiązkiem. A może myślisz, to dlaczego nie ufa na dobre? Odpowiedź jest prosta i jednocześnie złożona, bo wciąż uczy się ufać samej sobie. Masz wolną, autentyczną, czarującą energię. I choć ją podziwia, nie jest pewna, czy jest na tym samym poziomie. Milczeniem zadaje sobie pytania, czy jestem wystarczająco interesująca, żeby chciał być przy mnie? Czy nie znudzi się mną? Czy moje towarzystwo wystarcza? Ona nie mówi ci tego, ale porównuje wszystko, co przeżywasz, ze wszystkim, czego czuje, że jeszcze nie ma, by ci to ofiarować. I to boli. Boli, bo chciałaby być pewna siebie, cała, silna, ale jej serce wciąż nosi pęknięcia, których nawet czas nie zdołał złączyć. I wiesz, co jest najciekawsze? Ona nie chce, żebyś się zmieniał. Nie chce, abyś przestał być tym, kim jesteś. Ona tylko pragnie znaku, gestu, spojrzenia, czegoś, co powie, wciąż tu jestem i nie szukam innego miejsca, w którym mogłabym być. Nie potrzebuje wielkich dowodów. Potrzebuje stałości, obecności, małych potwierdzeń nie słowami, ale działaniami, które pokazują, że nawet będąc wolnym, wciąż wybierasz bycie z nią. Bo w głębi serca to, czego najbardziej się boi, to nie twoja wolność. To to, co ta wolność może znaleźć na zewnątrz. To nie chodzi o uwiązanie cię. Chodzi o niepewność, czy wciąż będziesz miejscem, do którego chętnie wrócisz po locie. I to jest dylemat, który ją wewnętrznie niszczy. Stara się to racjonalizować. Czyta teksty, ogląda filmy, rozmawia z przyjaciółkami. Wszystkie mówią tom zaufaj, zrelaksuj się, jeśli jest twój, to zostanie. Ale w ciszy nocy, gdy telefon nie wibruje, gdy twoja ostatnia wiadomość brzmiała porozmawiamy później, ona toczy w sobie wojnę. Między chcę, żeby był szczęśliwy, a proszę, żeby ta szczęśliwość nadal mnie obejmowała. A ta wojna, mój przyjacielu, Jest wyczerpująca. Nie śpi dobrze, nie dlatego, że cię obserwuje, ale dlatego, że próbuje uciszyć wewnętrzny głos, który krzyczy: on odejdzie, nawet bez konkretnych powodów, nawet gdy wszystko układa się dobrze. To strach przed utratą bez ostrzeżenia, trauma niespodziewanej nieobecności, pamięć o czasach, gdy wszystko wydawało się w porządku, aż przestało. A najgorsze jest to, że obwinia się za to, że tak się czuje, osądza się, myśli, że jest słaba, dramatyczna, zależna, podczas gdy w rzeczywistości tylko stara się radzić sobie z uczuciami, których nikt nas nie nauczył, jak zarządzać. Nie chodzi o ciebie, na koniec końców. Chodzi o wszystko, co było przed tobą, wszystko, co przeżyła, wszystko, czego brakowało, wszystko, co bolało. Byłeś tylko pierwszym, któremu naprawdę chciała pozwolić odejść. Ale byłeś także pierwszym, za kim ona tak rozpaczliwie kibicowała, żeby zdecydował się zostać. A może naprawdę zostaniesz? Może dostrzegasz tę stronę jej i rozumiesz. Może zauważysz, że za pośrednimi pytaniami, długimi milczeniami, tymi wymuszonymi wszystko w porządku, jest ktoś, kto kocha głęboko, ale jeszcze nie nauczył się kochać z pewnością. A wszystko, czego pragnie, to być wystarczająca dla ciebie. Niedoskonała, nie niepokonana, po prostu wystarczająca. Wystarczająca, byś spojrzał na świat. I mimo to zdecydował się pozostać u jej boku, mimo że mógłbyś iść wszędzie, mimo że mógłbyś przeżyć tysiące innych historii. Bo w głębi duszy nie chce cię uwięzić, po prostu nie chce być zapomniana, gdy odkryjesz, jak wysoko możesz latać. A jeśli dotarłeś aż tutaj, może warto zadać ostatnie pytanie, czy potrafisz nadal być wolny? Bez tego, by twoja wolność stała się emocjonalnym więzieniem dla kogoś, kto cię kocha. Jeśli potrafisz, ten miłość ma realne szanse na przetrwanie. Bo miłość, która trwa, nie jest tą, która trzyma się desperacko. To ta, która pozostaje nawet wobec możliwości odejścia. A ta osoba, która być może teraz próbuje ukryć kolejną łzę, podczas gdy ty się śmiejesz po drugiej stronie ekranu, codziennie stara się nie pozwolić, by strach zagłuszył miłość. Nie chce kontrolować, co robisz, z kim rozmawiasz, dokąd idziesz. Chodzi tylko o to, by czuć, że nawet gdy jesteś daleko, wciąż o niej myślisz. Że nawet gdy świat oferuje ci tysiące rozproszeń, ona wciąż pozostaje spokojnym wspomnieniem w twoim sercu. To nie chodzi o ogrodzenia. Chodzi o przynależność, to nie chodzi o zazdrość, chodzi o drażliwość, to nie chodzi o posiadanie, chodzi o wartość. Możliwe, że nie zdajesz sobie z tego sprawy, ale każde twoje małe działanie ma olbrzymie znaczenie w jej emocjonalnym wszechświecie. Odpowiedź, która się opóźnia, brakujący emoji, zdanie nieco oschłe, Może wydawać się to dla ciebie nieistotne, ale dla kogoś, kto wciąż balansuje między zaufaniem a niepewnością, to są sygnały, które interpretuje jako znaki końca i nienawidzi siebie za to. Chciałaby być lekka jak ty. Chciałaby śmiać się z drobnostek, żartować, spać bez zbytniego myślenia, ale jej serce zawsze oblicza ryzyko. Mierzy przestrzenie, stara się przewidzieć moment, w którym zaczniesz się oddalać, nawet jeśli wcale tego nie robisz. Buduje hipotezy, ćwiczy kwestie, wyobraża sobie straty i wszystko to w milczeniu. I być może nigdy tego od niej nie wymagałeś. Może jesteś szczery, przejrzysty, stabilny, ale jej przeszłość nie była taka. I nie ma sensu mówić nie jestem jak inni, jeśli zachowujesz się jak wszyscy, kiedy zaczynasz się przyzwyczajać, kiedy przestajesz dostrzegać szczegóły, kiedy zaczynasz odpowiadać automatycznie, kiedy zapominasz, że kto kocha, dba, nawet gdy uważa, że to już jest pewne. Bo kochać kogoś z takim strachem wymaga więcej niż cierpliwości, wymaga prawdziwej obecności. To nie jest pilnowanie, to jest dostrzeganie, dostrzeganie, kiedy się zamyka, kiedy uśmiecha się tylko wargami, kiedy mówi nie martw się, ale głos jej drży. To w takich chwilach prosi cię ze wszystkich sił, zobacz mnie, uspokój mnie, wybierz mnie. Nie musisz zmieniać tego, kim jesteś. Nie musisz rezygnować ze swojej wolności. Ale być może musisz zrozumieć, że nie czuje zazdrości o to, co przeżywasz. Ona boi się, że nie zostanie włączona w te doświadczenia. Widzi, jak błyszczałeś, rozwijałeś się, zdobywałeś i zadaje sobie pytanie, czy wciąż mnie widzi? Czy wciąż mnie chce? Czy staje się dla niego zbyt mała w tym ogromnym wszechświecie, który buduje? I to niszczy. Bo nie chodzi o to, że jesteś zbyt dobry. Chodzi o to, że uważa, że nie dorasta do ciebie. I nie ma nic bardziej bolesnego niż poczucie, że jest się prawie wystarczającym dla kogoś, kogo kochamy bezgranicznie. Możesz uważać, że jest zbyt intensywna, ale być może to, co nazywasz intensywnością, to tylko serce, które próbuje nie załamać się w środku. Próbuje być silne dla ciebie, próbując dalej się uśmiechać, nawet gdy wszystko w niej krzyczy o przytuleniu. Ona ci tego nie powie, bo duma i strach przed odrzuceniem są głośniejsze. Ale jeśli naprawdę chcesz zostać, zostań z wrażliwością, zostań z intencją, zostań z życzliwością. Zostań w sposób, w który poczuje, że nie musi już każdego dnia walczyć, by mieć cię blisko. Zostań w sposób, który przynosi ulgę, a nie żywi niepokój. Zostań, bo chcesz, a nie dlatego, że błagała wzrokiem, bo prawda jest taka, że Za jej strachem kryje się niesamowita zdolność do miłości. Kochać głęboko, kochać z oddaniem, kochać nawet wtedy, gdy sama jest złamana. Ona tylko potrzebuje bezpiecznego miejsca, by to mogło zakwitnąć, a bezpieczeństwo nie jest budowane na pustych obietnicach. Bezpieczeństwo buduje się na konsekwencji, na małych dowodach, że widzisz, że czujesz, że ci zależy. Nie musisz być zbawcą, ale możesz być przestrzenią, w której ona stopniowo nauczy się, że bycie kochaną nie musi boleć. I może to jest główny punkt tego wszystkiego. Ona nie chce być powodem twojego uwięzienia. Ona tylko chce mieć pewność, że twoja wolność nie jest automatycznie paszportem do twojej nieobecności. Na końcu cała ta wewnętrzna konfuzja, te przyćmione zazdrości, to pragnienie, które nie dusi, to najludzkie i najbardziej bolesne to sposób, w jaki ktoś mówi: nie chcę cię powstrzymywać przed lataniem, no ale proszę, jeśli możesz, wróć do mnie. Bo prawdziwa wolność to nie brak więzi. To codzienne wybieranie miejsca, które ma sens, a jeśli jesteś tym rzadkim typem osoby, która potrafi latać wysoko, ale nadal patrzy na tych, którzy czekają na ziemi z czułością, to może, tylko może, zrozumiałeś prawdziwą wartość miłości bez uwięzienia. A jeśli to poruszyło jakąś część ciebie, weź głęboki oddech i pomyśl, co robię z wolnością, którą mi dano. Czy używam jej do budowania mostów? Czy do pozostawiania w tyle tych, którzy tylko chcieli być wystarczający, by mnie towarzyszyć? Może czas, by zwrócić spojrzenie, bo czasami miłość, której szukamy na świecie, już jest obok nas. Tylko czeka na odwagę, by zostać wybraną na nowo. Codziennie, nawet jeśli się boimy, nawet w milczeniu, nawet bez proszenia. Wiem, może to wydawać się przesadą dla tych, którzy nigdy tak nie kochali, ale ten, kto naprawdę bał się straty kogoś, kogo kocha, doskonale rozumie, co kryje się za każdym milczeniem, za każdą kryzysową sytuacją udawaną, za każdą próbą bycia spokojnym, gdy serce błaga o bezpieczeństwo. Ta osoba, która czuje zazdrość o twoją wolność, nie chce cię uwięzić. Ona tylko pragnie czuć, że nawet będąc wolnym, wciąż ją wybierasz. Ona tylko chce oddychać w spokoju, gdy jesteś daleko i uśmiechać się lekko, gdy mówisz, że wracasz. Ona nie chce być twoją obrożą, lecz twoim schronieniem. A być może największym gestem miłości, który możesz teraz zaoferować, jest słuchanie tego jej milczenia z większą uwagą, przyjęcie jej niepewności bez oceniania i przede wszystkim pokazanie prostymi gestami, że jest wystarczająca. Nie dlatego, że musi coś udowodnić, ale dlatego, że dostrzegasz jej wartość, nawet gdy ona zapomina ją dostrzegać. Jeśli się z tym identyfikujesz, znasz kogoś, kto przeszedł przez coś podobnego.
lub ta historia wywołała w tobie jakąś refleksję, daj teraz lajka. To pokazuje mi, że tego rodzaju rozmowy powinny się tu toczyć dalej. A przy okazji skomentuj poniżej. Przeżyłeś coś takiego? Czułeś ten cichy lęk? A może mieszkałeś z kimś, kogo kochałeś, ale nie wiedziałeś, jak radzić sobie z jego wolnością? Twoja historia może pomóc innym ludziom również lepiej się zrozumieć, a jeśli ten rodzaj treści dotyka cię, zapisz się na kanał teraz. Tu nie mówimy tylko o uczuciach, zanurzamy się w nie, rozumiemy warstwy i zamieniamy ból w klarowność. W końcu, kto prawdziwie kocha, musi również nauczyć się pozostawać, nawet gdy wydaje się, że latanie jest łatwiejsze. Czekam na ciebie w następnej odsłonie, ale najpierw weź oddech, pomyśl i podziel się tym filmem z kimś, kto dziś musi to usłyszeć.